Cześć! W tym filmie opowiem, jak w prosty sposób przygotować akwarium dla krewetek neocaridina. Dowiesz się też, czy woda kranowa zawsze jest dobrym wyborem, jaką filtrację zastosować w akwarium dla krewetek i ile trwa dojrzewanie zbiornika, jak wybrać kryjówki dla krewetek, co się stanie, jeśli połączysz różne kolory krewetek w jednym akwarium oraz jaki jest najczęściej popełniany błąd przez nowych akwarystów, który prowadzi do zgonów krewetek. Krewetki z rodzaju neocaridina uchodzą za najbardziej odporne, najłatwiejsze z krewetek akwariowych. Rodzaj ten obejmuje wiele gatunków, ale najpopularniejsze z nich trzymane w akwariach to Neocaridina palmata, na przykład krewetka White Pearl, wybierana najczęściej ze względu na cenę, widzicie ją pewnie teraz na monitorach, oraz reprezentowana przez liczne odmiany barwne Neocaridina davidi. I tak właśnie niezliczona ilość odmian barwnych, duży zakres tolerancji i odporność co do parametrów wody sprawia, że krewetki te są najczęściej spotykanymi skorupiakami w naszych akwariach. Oczywiście poszczególne gatunki różnią się nieco co do preferencji środowiskowych i wymagań, jednak my skupimy się na tych najczęściej wybieranych przez początkujących akwarystów Neocaridina davidi. Aby stworzyć tym krewetkom sprzyjające warunki w akwarium, warto nieco przyjrzeć się środowisku, w którym spotkać możemy formy dzikie. Zawsze, gdy wybieramy zwierzęta, które chcemy hodować, warto zastanowić się, skąd pochodzą i jakie warunki stwarza im natura. Później postarać się odzwierciedlić te warunki w środowisku sztucznym. Środowisko życia neocaridin jest bardzo zróżnicowane, z czego wynika ich duża tolerancja co do parametrów i duża odporność. Zamieszkują one zarówno płynące, jak i stojące wody południowo-wschodniej Azji. A duże zdolności przystosowawcze sprawiają, że jako gatunki inwazyjne możemy je również spotkać w wodach Europy czy Ameryki. Jak wszystkie krewetki preferują wody czyste, o niskich poziomach azotanów, bogate w garbniki. P H lekko kwaśne lub obojętne sześć osiem siedem dwa, tolerować będą też nieco niższe lub nieco wyższe wartości. G H sześć do piętnastu, K H trzy do pięciu, temperaturę osiemnaście dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. W niższych temperaturach przestają się rozmnażać, zaś wyższe znacznie skracają ich cykl rozwojowy, to znaczy, że żyją krócej. Przewodność wody czterysta sześćset mikrosiemensów. I zazwyczaj najlepsze parametry, jakie możemy utrzymać w akwarium dla neocaridin, to K H cztery pięć, G H dwanaście, P H sześć osiem siedem dwa, temperatura dwadzieścia dwadzieścia jeden stopni i to będą takie idealne parametry dla tych krewetek. Pierwszą, a zarazem najważniejszą rzeczą, nad którą powinniśmy się zastanowić, jest oczywiście woda. To przede wszystkim od niej zależy, czy uda nam się stworzyć środowisko, w którym krewetki będą dobrze się czuły, żyły i rozmnażały. Zaczynając przygodę z krewetkami, najczęściej wybieramy krewetki na tak zwaną wodę kranową. I oczywiście sformułowanie to warunkuje też tak dużą popularność krewetek neocaridina w naszych akwariach. Natomiast musimy się zastanowić, co oznacza pojęcie woda kranowa. Gdy zgłębimy temat, okazuje się, że kran kranowi nierówny, bo właściwie w każdym kranie mamy inną wodę.
A twardość ogólna i pH wody w naszych kranach zmienia się w zależności od ujęcia, z którego woda jest pobierana. Gdy weźmiemy sobie próbki wody kranowej w różnych miastach, a nawet w różnych dzielnicach i zmierzymy sobie parametry wody przy pomocy testów akwarystycznych, okazuje się, że te wartości często mogą się różnić. Zatem zanim bezmyślnie zdecydujemy się wlać wodę do akwarium, warto zbadać wartości G H, P H i przewodność lub przynajmniej sprawdzić te wartości na stronie wodociągów, czy mieszczą się w zakresach tolerowanych przez krewetki. Gdy zakładamy akwarium dla krewetek Caridina, problem ten nam odpada, no bo sami mineralizujemy wodę. Jednak gdy planujemy założyć akwarium dla krewetek na wodę kranową, warto pochylić się nad tym tematem i sprawdzić, jaką wodę faktycznie mamy w kranie. Najczęściej okazuje się, że G H, P H i przewodność wody będzie mieściła się w założonych zakresach. Jednak wcale tak być nie musi i tutaj możemy nabawić się problemu, zalewając akwarium taką wodą. Najczęściej może okazać się, że woda jest zbyt twarda. Jak wtedy się ratować? Pierwsza możliwość to korzystać z wody R O lub demineralizowanej i samodzielnie wzbogacać ją solami do pożądanych wartości. Kolejna możliwość to obniżenie twardości ogólnej wody z kranu przez dolanie do niej wody demineralizowanej. Możemy też użyć po prostu wody butelkowanej z marketu. I tutaj też uwaga, ważne by sprawdzić, jakie parametry ma woda, której chcemy użyć, bo też może być w różnym stopniu zmineralizowana. Także robimy testy. W takim przypadku, gdy używamy wody z marketu, to staramy się zawsze używać do podmian tej samej wody, aby nie fundować krewetkom skoków parametrów. Kolejnym elementem będzie sam zbiornik. No właśnie, jak duże akwarium wybrać? Niekwestionowaną zaletą małych krewetek jest to, że nie potrzebują one dużej przestrzeni do życia. Pewnie dlatego się tak często na nie decydujemy. Małe akwarium nie zajmuje wiele miejsca, jest niedrogie w zakładaniu i utrzymaniu, a właściwie urządzone może stanowić piękną ozdobę, no i cieszyć oczy. Zakładając akwarium dla krewetek, kierujmy się zatem naszymi umiejętnościami i łatwością utrzymania odpowiednich parametrów w zbiorniku. Na początek przygody warto wybrać akwarium dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu litrów. W mniejszym akwarium zdecydowanie trudniej będzie nam utrzymać stabilne parametry wody, natomiast w większym przy początkowo niewielkiej ilości krewetek nie będą one zbytnio widoczne. Do akwarium przyda nam się również pokrywa, która nieco ograniczy parowanie wody. Natomiast nie jest ona koniecznością, krewetki rzadko skaczą, choć bywa, że próbują wydostać się z akwarium, gdy nie pasują im warunki. Bardzo istotnym elementem, który wpływa również pośrednio na jakość i parametry wody w akwarium, jest podłoże. Podłoże powinno być neutralne. Neutralne to znaczy takie, które nie zmienia parametrów wody i nie będzie podnosiło jej twardości ogólnej. Bezpiecznym podłożem będzie na przykład żwirek kwarcowy, najlepiej niebarwiony, piasek rzeczny, tu oczywiście sprawa dyskusyjna, jeżeli chodzi o ekologię. Świetnie sprawdzi się też lawa drobnej gradacji, czy nawet dobrze wypłukany piasek do piaskownic. Jeżeli nie jesteśmy pewni, czy nasze podłoże nie zmienia parametrów wody, Możemy to całkiem łatwo sprawdzić. Wsypujemy trochę podłoża do pojemnika, zalewamy wodą i po kilku dniach, minimum dwudziestu czterech godzinach robimy testy i sprawdzamy, czy G H i przewodność nie uległy zmianie. Często pojawiającym się pytaniem jest, czy możemy w akwarium dla krewetek neocaridina stosować podłoże aktywne. Właściwie możemy. Natomiast należy pamiętać, że podłoże aktywne szybko straci buforujące właściwości zalane wodą kranową. Jeżeli jednak zdecydujemy się na podłoże aktywne ze względów chociażby wizualnych, to starajmy się wybierać podłoże dedykowane stricte dla krewetek, bez nawozów. Ogólnie stosowanie nawozów w krewetkarium jest sprawą dyskusyjną, a wiele z nich zawiera zabójczą dla krewetek miedź. Jeżeli już postanowimy, że chcemy wykorzystać podłoże aktywne i planujemy je zalać tą wodą kranową, musimy pamiętać, że podłoża aktywne mają na celu utrzymanie i obniżenie pH. Woda z kranu zazwyczaj ma to pH wyższe, więc jeżeli zalejemy takie podłoże wodą o wyższym pH, to świeże podłoże będzie to pH początkowo zbijać. Jeżeli zbyt wcześnie zasiedlimy akwarium krewetkami, to przy każdej podmianie wody będziemy infundować duży skok pH, a krewetki są mało odporne na skoki pH. Więc warto zwrócić uwagę w takim wypadku, że akwarium, w którym zastosujemy podłoże aktywne, będzie potrzebowało więcej czasu na ustabilizowanie się. I to jest zazwyczaj wiele, wiele podmian. Dlatego przy korzystaniu z wody kranowej znacznie bezpieczniej jest stosować podłoża neutralne. A jeżeli już koniecznie chcemy zastosować podłoże aktywne, choćby ze względów właśnie wizualnych, to trzeba umiejętnie do tego podejść, no i z cierpliwością. Kolor podłoża, jakie wybierzemy, jest oczywiście sprawą drugorzędową, jednak dostępne są badania, które mówią o tym, że krewetki bezpieczniej czują się w zbiorniku, w którym podłoże jest ciemne. Ciemne podłoże również łatwiej utrzymać w czystości. Istotna jest też gradacja podłoża. W bardzo drobnym, przy grubej warstwie będą się nam tworzyć strefy beztlenowe, co może stanowić zagrożenie dla życia w akwarium. Natomiast wybierając nieco grubsze podłoże, nie tylko zlikwidujemy ten problem, ale również zapewnimy dostęp do tlenu dla korzeni ewentualnych roślin, no i będzie ono też łatwiejsze w utrzymaniu czystości. I tak dochodzimy do filtracji. Nie będę się tutaj rozwodzić nad rodzajami filtrów, bo mamy ich ogromny wybór i wszystko oczywiście zależy od preferencji. I nieważne, czy zdecydujemy się tutaj na filtr wewnętrzny, kaskadowy, czy na kubełek, filtr na powietrze, czy filtr z silniczkiem. Ważne, by filtracja była wydajna, dobrana wydajnością do rozmiaru zbiornika. Jeżeli wybierzemy zbyt mały filtr już na wstępie, to właściwie możemy być pewni, że wróży to na przyszłość problemy z utrzymaniem zbiornika. Więc jeżeli zastanawiamy się, czy wybrany przez nas filtr nie będzie za słaby, to na pewno będzie on za słaby i wybierzmy mocniejszy. Starajmy się kierować minimalnymi wartościami sugerowanymi przez producentów, żeby mieć jeszcze bufor zapasu.
Czyli jeśli producent dedykuje filtr do akwarium na przykład od dwudziestu do pięćdziesięciu litrów, a my mamy akwarium pięćdziesiąt litrów, to wybierzmy filtr dedykowany do akwarium pięćdziesiąt sto litrów. Zawsze łatwiej ograniczyć przepływ filtra niż podnieść jego wydajność. A możemy właściwie być pewni, że zbyt mała filtracja prędzej czy później odbije się na zbiorniku, czy to w postaci glonów, czy umierających z nieznanych przyczyn krewetek. Przepływ wody przez filtr powinien być na tyle swobodny, by zapewnić delikatny ruch tafli wody, co pozwoli utrzymać w zbiorniku dostateczną ilość tlenu, natomiast na tyle wolny, żeby nie robił w akwarium efektu pralki. Krewetki preferują raczej spokojną wodę. Wlot filtra warto zabezpieczyć siateczką lub drobną gąbką, aby nie wciągał małych krewetek. W niewielkim krewetkarium swobodnie powinien wystarczyć filtr, w którym filtracja opiera się na gąbce. Jeżeli jednak zdecydujemy się również na inne media filtracyjne, to zwróćmy uwagę, by były one neutralne i nie zmieniały parametrów. W krewetkarium unikamy stosowania wszelkiego rodzaju absorberów, uzdatniaczy i tym podobnych rzeczy. Nie ma życia bez światła. To ono pozwala odróżnić dzień od nocy i wyznacza rytm, więc również i w krewetkarium światło będzie dość istotne. Krewetki nie potrzebują mocnego oświetlenia. Bezpieczniej czują się w przytłumionym świetle, dlatego jeśli nie planujemy w krewetkarium wymagających roślin, nie wybierajmy też intensywnego oświetlenia. Przy słabszym świetle będzie nam łatwiej zapanować nad rozwojem glonów, będziemy też częściej widywać krewetki, bo nie będą one szukać cienia. W takim oświetleniu bez problemu powinny poradzić sobie mchy czy niewielkie epifity, takie jak bucefalandry, mikrozoria, anubiasy. Warto zadbać w akwarium o roślinność. Rośliny nie tylko zapewnią krewetkom niezbędne kryjówki, krewetki będą mogły się w nich schować, przechodząc wylinkę, będą stanowić schronienie dla maluszków. Warto pamiętać, że również na roślinach osadza się biofilm stanowiący dla krewetek źródło pokarmu i bakterii probiotycznych. Również rośliny w pewnym stopniu pomagają zapanować nad parametrami, wchłaniając związki azotu i fosforu, dwutlenek węgla i oddając do wody tlen w procesie fotosyntezy. Jeżeli zastanawiacie się nad grzałką, to prawdopodobnie nie będzie ona Wam potrzebna, chyba że macie w mieszkaniu bardzo zimno. Zazwyczaj jednak z powodzeniem w naszych mieszkaniach udaje się utrzymać temperaturę wody na poziomie dwudziestu do dwudziestu jeden stopni Celsjusza. W akwarium, w którym zadbamy o odpowiednią ilość zieleni, raczej nie będą potrzebne dodatkowe kryjówki dla krewetek. Jeżeli jednak zdecydujemy się na umieszczenie dodatkowych schronień, postarajmy się, żeby były one bezpieczne. Unikajmy wszelkiego rodzaju zamków, statków, figurek. Sama ich estetyka jest sprawą dyskusyjną, każdy lubi co innego, jednak często mogą one uwalniać do wody szkodliwe substancje. Dlatego jeżeli już koniecznie chcemy jakieś dodatkowe kryjówki poza roślinnością, to raczej zadbajmy o to, by były one naturalne, wykonane z naturalnych materiałów. Mogą to być korzenie, łupiny kokosa, szyszki olchy, kora ketapangu, liście dębu, liście orzecha włoskiego. Naprawdę mamy duży wybór naturalnych ozdób do akwarium. Nie tylko zapewnią one krewetkom dodatkowe schronienie, ale również będą źródłem garbników i kwasów humusowych. Jak długo powinno trwać dojrzewanie akwarium?
Długo. Mimo dostępu do wszelkiej maści ulepszaczy, przyspieszaczy, bakterii, samo zamknięcie cyklu azotowego nie oznacza, że akwarium jest dojrzałe. Akwarium to mały ekosystem, w którym powinien zbudować się cały system zależności, więc warto poczekać nie tydzień, nie dwa tygodnie, ale nawet miesiąc. Zróbmy testy N O dwa, N O trzy, G H, P H i jeżeli wartości mieszczą się w bezpiecznych granicach, N O dwa wynosi zero, wpuśćmy kilka krewetek, poobserwujmy je z tydzień i jeżeli nic się nie dzieje, to dopiero wtedy wpuśćmy statko kolejnych. A do wyboru mamy niemal niezliczoną ilość odmian barwnych i wariacji kolorystycznych. Jest w czym wybierać. Aby zachować czystość koloru populacji krewetek neocaridina w naszych akwariach, nie należy łączyć odmian barwnych w jednym zbiorniku. Raczej zdecydujmy się na jeden kolor. Tęcza kolorów owszem wygląda pięknie na samym początku i często kusi, by połączyć różne kolory krewetek w jednym zbiorniku, jednak zazwyczaj potomstwo kolorowych krewetek nie będzie już tak różnobarwne. Z czasem kolejne pokolenia krewetek będą wracać kolorem do szaro-brunatnej formy dzikiej. Krewetki neocaridina szybko się mnożą, więc w krótkim czasie w akwarium zaroi się od krewetek pozbawionych atrakcyjnego koloru. A jak wyglądają potocznie nazywane kundelkami miksy kolorowych krewetek, widzicie teraz na ekranach. Jest jeszcze jedna rzecz, której nie sposób pominąć, a jest nią przekarmianie krewetek, zwłaszcza gdy ich populacja jest jeszcze nieduża. Gdy wpuścicie nowe krewetki do młodego akwarium, zazwyczaj wcale one nie będą zainteresowane pokarmem, który wrzucicie do zbiornika. Raz, że świeży zbiornik dostarcza krewetkom taką ilość pokarmu, że nie potrzebują one jeszcze dodatkowego karmienia. Dwa, krewetki potrzebują czasu, by przystosować się do nowych warunków, dlatego warto wstrzymać się z karmieniem przez pierwszych kilka dni. Nadmierna ilość pokarmu podawanego krewetkom jest jednym z najczęściej popełnianych błędów, zwłaszcza właśnie przez świeżych akwarystów, młodych akwarystów, którzy dopiero z krewetkami zaczęli swoją przygodę. W efekcie prowadzi do wielu problemów w zbiorniku. Od nadmiernego rozwoju populacji ślimaków, poprzez rozwój glonów, sinice, pierwotniaki, wypławki, aż po zgony krewetek. Zalegający pokarm psuje się gwałtownie, podnosi poziom związku azotu i fosforu, zaburzając równowagę w akwarium i upośledzając pracę filtra. Prawidłowa porcja pokarmu to taka, którą krewetki są w stanie rozpracować w ciągu kilkunastu minut, a to, czego krewetki nie zjedzą, warto usunąć po prostu ze zbiornika. Podsumowując, są trzy najważniejsze elementy, na które musimy zwrócić uwagę, zakładając akwarium dla krewetek. I to dotyczy właściwie wszystkich krewetek, nie tylko krewetek neocaridina. I będą to woda, podłoże i filtracja. Oraz oczywiście ilość pokarmu dostosowana do ilości krewetek, które są w zbiorniku. Wszystkie pozostałe rzeczy to sprawa drugorzędowa i sprawa naszego gustu, naszych preferencji. Jeżeli natomiast zadbasz o te trzy elementy, to akwarium na pewno będzie funkcjonować. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, a ja nie wyczerpałam tematu, bo na pewno nie wyczerpałam, o krewetkach można by opowiadać dużo, dużo więcej, to zachęcam bardzo do dodawania pytań w komentarzach. Bardzo dziękuję również za oglądanie i subskrypcję. Do zobaczenia, pa!